Kongregacja do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Dokument. Głoście. Do osób konsekrowanych, świadków Ewangelii wśród narodów. Watykan, 29 czerwca 2016 roku. Czyta Paweł Teperski, brat mniejszy kapucyn. Cytat papieża Franciszka. Kościół narodził się katolicki, czyli symfoniczny. Od początku nastawiony na głoszenie Ewangelii i na spotkanie ze wszystkimi, narodził się jako wychodzący, czyli misyjny. Drodzy bracia i siostry, w naszych sercach rozbrzmiewa echo obchodów roku życia konsekrowanego wraz z zachętą, jaką stale kieruje do nas papież Franciszek. Obudźcie świat, naśladujcie Pana w sposób prorocki, bądźcie głosicielami radości Ewangelii. W jego adhortacjach odnajdujemy ciągle żywe słowa świętego Jana Pawła II. Kościół potrzebuje duchowego i apostolskiego wkładu, jaki może wnieść odnowione i pełne świeżych energii życie konsekrowane. Liczne są też pozytywne głosy docierające do tej dykasterii jako reakcja na doświadczenia przeżyte w Rzymie przez osoby konsekrowane przybyłe ze wszystkich kontynentów w ciągu tego roku łaski dla Kościoła. Czuwania modlitewne, którymi rozpoczynaliśmy wszystkie zebrania, nabożeństwa eucharystyczne, którymi każde z nich kończyliśmy, spotkanie ekumeniczne osób konsekrowanych z różnych kościołów, spotkanie formatorów i formatorek. Spotkanie dla młodych osób konsekrowanych, szczególny czas, który gromadził w komunii wszystkie formy życia konsekrowanego. Ojciec Święty Franciszek towarzyszył każdemu z tych wydarzeń poprzez familiarny i braterski dialog, wskazując szerokie horyzonty i prorocki charakter życia przeżywanego w formie Ewangelii w Kościele. Za to wydarzenie ducha składamy dzięki Bogu, który jest dobrem, wszelkim dobrem, najwyższym dobrem. Wyrażamy naszą wdzięczność wszystkim, którzy z zapałem pracowali nad zaplanowaniem i wykorzystaniem tego szczególnego czasu oraz wszystkim, którzy odpowiedzieli na zaproszenie do Stolicy Piotrowej, aby przeżywać to wydarzenie pod znakiem jedności. Do papieża Franciszka kierujemy specjalne podziękowanie za to, że ofiarował nam ten rok i że towarzyszył nam przez cały ten czas jako następca Piotra i jako konsekrowany Bogu jak my. Dziś kontynuujemy naszą drogę refleksji, przebytą razem poprzez listy Radujcie się, rozpoznawajcie, kontemplujcie. Zatrzymujemy się, aby odczytać Missio Dei jako tajemnicę powierzoną przez Chrystusa Jego Kościołowi i potwierdzoną z mocą w dniu Pięćdziesiątnicy przez Ducha Świętego.
Gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Każda forma życia konsekrowanego otrzymuje, przyjmuje i przeżywa to powołanie jako konstytutywny element szczególnej Sequela Christi. Po 50 latach od opublikowania dekretu Perfectae caritatis rozbrzmiewa na nowo jego żywotna i płodna końcowa zachęta. Niech zatem wszystkie osoby zakonne nieskażoną wiarą, miłością Boga i bliźniego, umiłowaniem krzyża, a także nadzieją życia wiecznego szerzą w całym świecie dobrą nowinę, aby ich świadectwo mogło dotrzeć do wszystkich, a Ojciec nasz, który jest w niebie, został uwielbiony. Papież Franciszek towarzyszy nam w ponownej lekturze, przemawiając do nas tym inspirującym i obrazowym językiem, jakiego stale używa zarówno w odniesieniu do Kościoła powszechnego, jak i do naszej formy życia. Podążamy więc dalej w dialogu ze wszystkimi osobami konsekrowanymi, dialogu prowadzonym w poprzednich listach, aby nasze umysły, serca, decyzje mogły wydawać obfite owoce życia i spełniać oczekiwania, jakie przyniósł ze sobą rok życia konsekrowanego. Wam wszystkim, konsekrowanym kobietom i mężczyznom, wyrażamy wdzięczność za wasze oddanie się Bogu, za ten promień Bożego piękna, który rozjaśnia drogę ludzkiej egzystencji. Kierujemy również do Was zachętę, aby Wasza historia była nadal spisywana językiem ognia w mocy Ducha Świętego, w języku, którym głosić będziecie dobrą nowinę. Znajdą się również słowa, współbrzmienia, akcenty, niuanse i wydarzenia zależnie od sposobu przeżywania konsekracji. W życiu całkowicie kontemplacyjnym lub w apostolskim życiu zakonnym, w czci oddawanej przez dziewicze serca, w obecności, w aktywności i w świadectwie posług spełnianych w kościele lokalnym lub w świeckości środowisk społecznych. Obyście zawsze i w każdej sytuacji mogli być wyrazem misji Kościoła, wonią Ducha Świętego i radością Ewangelii w mieście ludzkim. Maryja, której życie jest regułą postępowania dla wszystkich, niech towarzyszy naszej drodze i wyprasza nam jako Mater Misericordiae, Matka Miłosierdzia, radosne prorockie oddanie się Ewangelii. Wstęp. Obserwować czasy i zmieniać się wraz z nimi, trwając niezłomnie w prawdzie Ewangelii. Cytat papieża Franciszka.
Zamieszkajmy w świecie. Charakterystyczną cechą naszych czasów jest proces głębokiej i ciągłej przemiany, której znamiona trudno nam określić. Mnożą się wizje życia, a stawianie ich wszystkich na jednym poziomie relatywizuje ważność każdej z nich. Zmienia się sposób postrzegania osoby, rodziny, przyjaźni, miłości, pracy, obowiązku i śmierci. Narasta pluralizm etniczno-kulturowy. Szybko przechodzi się przez wiele doświadczeń z ofertą nieokreślonych możliwości, co skutkuje rozmienianiem się na drobne i zagubieniem. Żyje się jak w wielkim supermerkacie, oferującym nie tylko rzeczy, ale także okazje, idee, postawy, które wiążą się z ryzykiem i koniecznością wybierania, samookreślania się, znajdowania osobistych racji dla własnych zachowań. Zmienia się poczucie granic, które przyzwyczaja do unikania przeszkód, jakie normalnie określają i precyzują pragnienia i działania. Indywidualizm, przesadne akcentowanie własnego ja i osobistych wymagań czyni relacje międzyludzkie bardziej kruchymi i każe widzieć wszelkie więzi jako zmienne, nieokreślone także w najważniejszych wyborach, takich jak wybór stanu życia. Chodzi o żywy, toczący się proces kulturowy, w którym nowoczesność, załamawszy zasadę uniwersalizmu, postrzega samą siebie jako płynny postmodernizm. Poczucie niespełnienia i niepewności, które jest konsekwencją rytmu i scenerii życia konsumpcyjnego i opartego na konkurencji, gdzie chcąc zająć miejsce na scenie trzeba z niej zepchnąć innych, skazuje nas na życie w ciągłej niepewności, która jest przyczyną i skutkiem niestałości emocjonalnej oraz nietrwałości relacji i wartości. Płynny charakter życia i takiż charakter społeczeństwa wzajemnie się podtrzymują i umacniają, ponieważ nie są w stanie zachować własnej formy albo iść zbyt długo drogą, która prowadzi do pożądanego i ustalonego celu. Proces ten często wciąga i przeraża nas, konsekrowanych mężczyzn i kobiety. Przygnieceni złożonością czasów zapominamy o postawie słuchania ludzkiego krzyku, a także o duchowym znaczeniu głoszenia Ewangelii, która nawet w trudnych kontekstach może rozbudzić przylgnięcie serca przez bliskość, miłość i świadectwo. Nie można rezygnować z zadawania sobie pytań o dzień dzisiejszy Boga, o możliwości i problemy, jakie stawiają przed misją Kościoła czasy, w których żyjemy i przemiany, jakie je cechują.
Jesteśmy wezwani do wysiłku i do radości wsłuchiwania się w kulturę naszych czasów, aby rozpoznać w niej ziarna słowa, ślady obecności Boga. Mamy wsłuchiwać się w oczekiwania współczesnych nam ludzi, poważnie traktować ich pragnienia i poszukiwania, starać się zrozumieć, co rozpala ich serce, a co przeciwnie, wzbudza lęk i nieufność lub zwykłą obojętność, abyśmy mogli stać się współtwórcami ich radości i ich nadziei. Musimy stawiać sobie pytania o to, czego żądają od nas Bóg i współczesna ludzkość. Mężczyzna i kobieta cierpią na utratę własnej twarzy, zatopieni w wielu tożsamościach, często wirtualnych, okazjonalnych i udawanych. Paweł VI już w roku 1969 podczas audiencji generalnej przywołał głos Autores. Powiedz mi, Eutydemie, czy byłeś kiedyś w Delfach? Tak, dwa razy. Czy zwróciłeś uwagę na napis wyryty na świątyni? Poznaj samego siebie? Tak. Czy zlekceważyłeś to wezwanie, czy też przywiązałeś wagę do niego? Doprawdy nie. Sądzę bowiem, że tę znajomość posiadam. Stąd rodzi się, mówi dalej papież, historia wielkiego problemu znajomości samego siebie. Aktywizm naszych czasów i przewaga poznania zmysłowego oraz społecznych środków przekazu ponad rozważaniem rozumowym i aktywnością wewnętrzną czynią nas dłużnikami świata zewnętrznego i bardziej zmniejszają refleksję osobistą oraz znajomość spraw wewnętrznych w naszym życiu podmiotowym. Jesteśmy roztargnieni, wyzuci z nas samych, pełni zaś obrazów i myśli, które nie uwzględniają naszego świata wewnętrznego. Zmienia się także postawa wobec doświadczenia religijnego i wobec transcendentnego wymiaru życia. Niepewność związana z faktem, że słowo samotność jest definitywne w odniesieniu do przeznaczenia człowieka, doprowadza ludzi do ulegania pokusie duchowego pustynnienia, które prowadzi do rozprzestrzeniania się pustki. Niekiedy mamy do czynienia z całkowitą teoretyczną i praktyczną negacją możliwości doświadczenia chrześcijańskiego i negacją wartości oraz godności osoby. Tożsamość, którą zwyczajowo uznawało się za chrześcijańską, dawno już zatraciła się w zjawisku, które Weber określił jako odrzucenie świata. Kultura Zachodu zrywa z wizją sakralną i celebruje autonomię człowieka i społeczeństwa. Rzeczywistość jawi się jako złożoność.
Wypływa z niej wizja, oprócz antropologicznej i naturalistycznej, historyczna, społeczna, kulturowa i religijna, w której jednostka w swoich mnogich wymiarach i z wieloma możliwościami uważa własne działanie za tymczasowe i problematyczne, ale jednocześnie uznaje się za zdolną do przemierzania różnych dróg, nadrabiania strat, zaczynania na nowo. W takim kontekście pytanie o religię wymaga odczytania i wyjaśnienia jako pytanie o sens, znaczenie i kierunek, o wolność i o szczęście. Przeciwnie, utracie złudzeń, jaką prezentuje świat pozbawiony wszelkiego znaczenia i wszelkiej możliwości pocieszenia, jest ponowne zauroczenie świata jako inna wizja, prowokacyjne odczytywanie rzeczywistości, ale przede wszystkim świata wewnętrznego człowieka i jego głębokiej wrażliwości. Reakcja na wszechświat abstrakcyjny, policzony, uprzedmiotowiony przejawia się w powrocie do źródeł sfery uczuć. Przeciwny negacji królestwa rzeczy niewidzialnych jest nieznaczny powrót do cudowności. Widać nowe scenerie, choć może się wydawać, że są one ułudą. Odczytywanie ich i krytykowanie oraz interpretowanie wymagań, jakie stawiają, może być przestrzenią ducha, w której uda się rozpoznać duszę. W tym kontekście konieczne jest uwzględnienie odbiorcy przekazu Ewangelii i jego życia w dniu dzisiejszym historii. Wielkie cierpienie człowieka, tak wtedy jak i dziś, związane jest właśnie z tym, czy poza ciszą wszechświata, poza chmurami historii jest Bóg, czy go nie ma. A jeśli ten Bóg jest, czy On nas zna, czy interesuje się nami? Czy ten Bóg jest dobry i czy w tym świecie dobro ma moc, czy nie? Czy Bóg rzeczywiście jest, czy go nie ma? Dlaczego nic nie mówi? Nasze czasy wzywają nas do tworzenia sensownych projektów, dzięki którym kultura nowego humanizmu chrześcijańskiego będzie mogła wzbudzić w nietrwałej płynności i w trudnej do opanowania złożoności postępu technicznego zdolność do nadania znaczenia egzystencji, stworzyć horyzont komunikacji, zrozumienia, odniesień do wartości. Światło Ewangelii może urzeczywistniać nowe zauroczenie świata poprzez możliwość ponownego rozpoczęcia wędrówki ku prawdzie. Odnowione głoszenie, pisze papież Franciszek w adhortacji Evangelii Gaudium, którą on sam określił jako dokument programowy jego posługi Piotrowej, daje wierzącym także tym letnim lub niepraktykującym nową radość wiary i owocność ewangeliczną.
W rzeczy samej jego centrum i jego istota jest zawsze ta sama. Bóg, który objawił swoją ogromną miłość w Chrystusie umarłym i zmartwychwstałym. On czyni swoich wiernych zawsze nowymi. Chociażby byli w podeszłym wieku, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Chrystus jest odwieczną dobrą nowiną i jest wczoraj i dziś, ten sam także na wieki, ale Jego bogactwo i piękno są niewyczerpane. On jest zawsze młody i jest zawsze źródłem nowości. Osoby konsekrowane są wezwane do ukazywania światu tego wiecznego piękna. Pierwszym zadaniem życia konsekrowanego jest ukazywanie wielkich dzieł, jakich Bóg dokonuje w ułomnej ludzkiej naturze osób powołanych. Bardziej niż słowami, osoby konsekrowane dają świadectwo o tych wielkich dziełach wymownym językiem życia przemienionego, zdolnego zadziwić świat. Nowa ewangelizacja wymaga od osób konsekrowanych pełnej świadomości teologicznego sensu wyzwań naszej epoki. Jesteśmy wezwani do zapełnienia kontekstów ludzkich głębią, radykalizmem, tak by nadać twarz i wyraz śladom obecności Boga. Ta obecność w istocie nie jest jakąś nadstrukturą natury ludzkiej, ale jest jej głębią, jej prawdą. Chodzi o to, by nie oddalać się nigdy od prawdy o sobie samych, o stosunku do innych i do świata stworzonego. Chodzi o takie życie sequela Christi, by dzięki Chrystusowi tworzyć przestrzeń dla prawdy o człowieku. Jak zauważa błogosławiony Paweł VI, warunki społeczne zmuszają nas wszystkich do zrewidowania metod i poszukiwania z całych sił takich dróg i sposobów, za pomocą których można by ludziom naszego wieku głosić orędzie chrześcijańskie, w którym jedynie będą mogli znaleźć odpowiedź na swe pytanie, a także zaczerpnąć siły do wypełnienia obowiązków, jakie nastręcza wzajemne współżycie ludzi. Do nowego zapału i nowych metod nawoływał także papież Benedykt XVI na zakończonej sesji zwyczajnej 13. Zwyczajnego Zgromadzenia Ogólnego Synodu Biskupów poświęconego nowej ewangelizacji dla przekazu wiary. Kościół stara się stosować także nowe metody i próbuje również mówić nowym językiem dostosowanym do różnych kultur świata i przekazywać prawdę Chrystusa w dialogu i przyjaźni, która ma swe oparcie w Bogu, który jest miłością. W różnych częściach świata Kościół podjął już taką drogę twórczego duszpasterstwa, aby dotrzeć do osób, które się oddaliły lub poszukują sensu życia, szczęścia, a ostatecznie Boga.